Znaczy Barcelona. Yeah, Barca!
Ogólnie historia tego miejsca była bardzo ciekawa.
Ta dzielnica Eixample jest dużo większa niż cała stara Barcelona, która istniała do tego czasu. Całkiem spora część Barcelony jest taką równiutką szachownicą.
No i też mieliśmy czas dla siebie potem kupić e, pamiątki, więc to też było bardzo fajne.
Z tej strony Qesek. Z racji tego, że ja jestem w Barcelonie, to wpadamy dzisiaj zrobić im małą niespodziankę.
Dla mnie najlepszym momentem dnia było zobaczenie stadionu Montjuic. Stadion Montjuic.
Montjuic.
To był super dzień, ale nie mogę się doczekać jutrzejszego treningu.